Football od juniora do seniora. Witamy bardzo serdecznie na kanale Delty Warszawa. Dziś gość specjalny, bo jest z nami tradycyjnie prezes Delty Warszawa, Andrzej Trzeciakowski. Witam Cię, Andrzej.
Witam serdecznie.
Ale jest też Michał Jerke. Rocznik 2006. Jesteś żywym przykładem tego, co robi Delta Warszawa. Można tak to powiedzieć?
Można tak to ująć, tak. Teraz podpisałem kontrakt z Radomiakiem, prosto z Delty. Z seniorów Delty poszedłem do pierwszej drużyny Radomiaka, podpisałem z nimi kontrakt na 3 lata, także jak najbardziej można tak powiedzieć.
Prezesie, to jest taki moment dumy, jak piłkarz trafia do tego zawodowego futbolu?
No, jedni robią wszystko dla pieniędzy, drudzy robią dla małojeckiej sławy. Mi się wydaje, że chyba właściwym formatem będzie połączenie tych rzeczy, bo pasja pasją, ale też trzeba by zarobić, więc oczywiście cieszy to, natomiast ja bym nie powiedział, że to już jest powód do dumy, bo ja wiem o tym, że przed Michałem są tutaj możliwości dużo większe niż jest w tej chwili. Ja jestem dumny z tego, że pokazaliśmy, że można prowadzić od początku chłopca w prawidłowy sposób, dając mu rozwój na każdym etapie w klubie juniorski, potem seniorski, promować tego młodego człowieka i doprowadzić do tego, że ten człowiek, mimo że jeszcze 2 lata jest juniorem, teoretycznie, to on już jest od 2 lat seniorem.
Mhm. Michał, to dopytam Cię, pamiętasz pierwszy trening albo pierwsze treningi, czy to...
Pierwsze treningi w Delcie, tak?
Tak.
Oczywiście, że pamiętam. Zaczęło się jak zwykle, czyli graliśmy na osiedlu z chłopakami, wpadliśmy na pomysł, żeby zapisać się do jakiegoś klubu, więc od razu do rodziców. No i w 2014 roku w październiku przyszedłem na pierwszy trening do Delty, wtedy jeszcze do filii na Górnym Mokotowie. No i później to już się tak potoczyło, nie?
I był obrońcą.
No właśnie, Michał, bo poznałem Twoje CV dzięki prezesowi, tu mi przedstawił.
Obrońcą.
Okazuje się, że zaczynasz jako obrońca. Co jest takim momentem, w którym cofasz się, <laughs> idziesz na bramkarza, zakładasz rękawiczki?
To jest dosyć zabawna historia, bo niecały rok byłem obrońcą w Delcie i zostałem powołany na mecz do rocznika 2005 wtedy i z tego co pamiętam, nasz bramkarz nie do końca <laughs> się spisywał, więc trener spytał, kto chciałby stanąć na bramkę. Ja, że byłem wysoki, no to zgłosiłem się jako pierwszy. Faktycznie poszło mi dobrze, no i wtedy już zacząłem regularnie na treningi bramkarskie przychodzić do trenera bramkarzy wtedy w Delcie.
I tak już się to potoczyło dalej.
To dopytam Cię jeszcze jedną rzecz. Dyscyplina, samodyscyplina bardzo ważna jest w tej drodze takiej rozwoju.
Moim zdaniem najważniejsza. Moim zdaniem najważniejsza, bo z tych chłopaków, którzy przychodzili do Delty, których pamiętam jeszcze na treningi, to naprawdę nieliczni tylko potrafili zostać dłużej niż parę lat, a reszta się wykruszyła po kolei, nie? Z tych chłopaków z osiedla, z którymi ja zaczynałem przychodzić do trenować piłkę w ogóle w klubie profesjonalnym, takim jaki była Delta wtedy dla mnie, to zostałem tylko ja.
Mhm. Michał, to jeszcze jedno pytanie. Jest jakiś idol bramkarski dla Ciebie? Jest jakaś postać, która Cię inspiruje, fascynuje, zastanawia?
Mam bramkarski idol? Myślę, że tak. Myślę, że trener w tej chwili już, Arek Malarz, ponieważ ja od zawsze chodziłem na Legię oglądać mecze i to był zawsze człowiek, który mi imponował.
Mhm. Czyli taki z własnego podwórka, bym powiedział, prawda? Wzorzec. Nie gdzieś tam z innych krajów, reprezentacji, tylko tutaj.
Oczywiście zawsze szukałem najbliżej siebie kogoś, nie? A trener Arek przede wszystkim był taki, że charyzmatyczny, nie? Mimo że bronił świetnie, to jeszcze był ulubieńcem kibiców, także.
Ale trochę osobowościowo też pasuje, bo Michał jest, to ja uchylę rąbka tajemnicy, bardzo ma specyficzny charakter, <laughs> ale to właśnie, co to znaczy?
Co to znaczy?
To znaczy, wrócę jeszcze do tego, co powiedział o tej pracy. Jakby się zostawiło trening i zobaczyło, jak Michał się zachowuje, to myślał, Boże, Jezus Maria. Luźak, śmiechy, żarty, dowcipy.
Mhm.
Ale zaczyna się trening i on potrafi to pogodzić. W związku z tym to, co chciałem powiedzieć a propos charakteru, wszyscy wiemy, <laughs> że Arek Malarz ma swój charakter i ma swój charakter również Michał. Opowiadał mi trener Studziński, czyli obecny trener bramkarzy w Radomiaku, który jak gdyby zajmuje się w tej chwili Michałem. Mówi, słuchaj Andrzej, mówi, on wszedł do szatni, ekstraklasy, 16 lat, on siema, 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 piątki przebił, tu już futerko, z tym się koleguje, z największym cwaniakiem jedzie samochodem gdzieś. Mówi, jak cię kręcę. No, mówi, zaklimatyzował się w 3 sekundy. I to było zresztą jednym z powodów, to, że chcieli wziąć Michała, podpisali kontrakt, ponieważ my mieliśmy taki model. I ten model był tak, że chłopiec gra, zaczyna być lepszy.
Mhm.
No to co robimy? Nie dobro drużyny, tylko dobro tego człowieka. Przenosimy go, mimo że traci teraz drużyna, w której on gra, do drużyny starszej. Potem mamy w klubie seniorów, znowu go przenosimy do drużyny seniorów. Potem nie trzymamy go, mimo że musimy powiedzieć, Michał, zostań u nas, bo ty tam wynik robisz.
Mhm.
Nie. My go zaczynamy pokazywać. Michał był pokazany. I właśnie przez takie pokazywanie trener Studziński mógł sobie wyrobić zdanie.
Mhm.
I powiedział, to zdecydowało między innymi oprócz warsztatu, Że Michał ten kontrakt podpisał i znalazł się w Radomiu, że jest gotowy do tego, żeby tam być. Czyli mentalnie i do pracy gotowy.
Michał, to dopytam Cię, bo Ty jesteś rocznik 2006. Rozwijasz się, przechodzisz z obrońcy na bramkarza, doskonalisz się. Natomiast w pewnym momencie rozumiem, że klub podejmuje decyzję o tym, że idziesz do rocznika 2004. To jest duży przeskok? Jak to wtedy odbierasz?
Dla mnie wtedy to był duży przeskok, byłem zestresowany, nie ukrywam.
Nie to co w szatni Radomiaka.
Szybko, nie to co... <laughs> Ale szybko dosyć się zaklimatyzowałem z chłopakami i wtedy dostawałem szansę po około 10 minut w meczu, bo grał Rafał, z którym teraz byłem w lidze, bo wróciłem już z wypożyczenia. I wtedy dla mnie to był duży przeskok, tak. W 2004 roczniku wszystko było takie bardziej profesjonalne, szybsze, więc tak, więc to mi na pewno dużo dało też, nie?
Szybkie.
A później jak już Rafał poszedł z transferu do Unii Skierniewice, tak.
Unii.
Jak Rafał poszedł do Unii, to ja już zacząłem grać regularnie i więcej do momentu utworzenia seniorów.
Z tym, że przepraszam, ja...
To ja was dopytam obu, czy to jest taki element zaufania, ale też wiary w umiejętności takiego chłopaka, że jest przesunięty z rocznika 2006 do 2004?
No tak, to jest po to, żeby on się lepiej rozwijał. Wszystko, ja uważam, że każdy klub, jeżeli rozmawiamy o seniorach, ma to, co my tam mamy napisane, od juniora do seniora.
Mhm.
Moim zadaniem nie jest zdobycie mistrzostwa danego rocznika.
Mhm.
Tylko moim zadaniem jest wychowanie jak największej ilości profesjonalnych graczy. Czyli jeżeli ja widzę, że mój zawodnik jest lepszy i może grać w starszym roczniku, to powinien tam grać. Też, żeby zrozumieć, bo tu Michał powiedział, że on grał tam 10 minut. On grał 10 minut 2-4, po czym schodził i grał jeszcze 2-6.
Tak jest, zgadza się.
Także to nie jest to, że my... Bo co jest jednym z ważniejszych elementów? I to jest bardzo dużo młodych ludzi właśnie w tym przejściu z juniora do seniora traci. Że idą wyżej, a tam siedzą na ławie i nie grają. Natomiast to ja bym chciał jeszcze, bo to próbowałem ci przerwać, bo się muszę pochwalić.
Mhm.
Bo Michał poszedł do Radomiaka, grał tam na poziomie Ligi Okręgowej, wyście awansowali do piątej ligi i trener Studziński zdecydował, ok, masz 16 lat, ale my chcemy, żebyś zagrał wyżej, w trzeciej lidze.
Tak, tak.
I on zagrał w trzeciej lidze, ale też nasz wychowanek, ten, który wcześniej grał z nim, to też jest chłopak, który 2-4, czyli skończył dopiero wiek juniora, regularnie broni, jest pierwszym podstawowym bramkarzem, też na poziomie trzeciej ligi, co też dla nas jest olbrzymim sukcesem, którym się chciałem tutaj Troszeczkę pochwalić. Tak.
Bardzo proszę. Natomiast to wróćmy jeszcze do takiej drogi rozwoju Michała. Ty jesteś, Michał, w roczniku 2004, ale też Delta postanawia stworzyć drużynę seniorów i zaczynasz bronić w seniorach w B-klasie, ale rozumiem z fizyczność przecież tych piłkarzy.
Tak.
Często mówi się o problemie z fizycznością tych młodych ludzi. Czy to bramkarz, czy zawodnik z pola, no to jest to pewien kłopot. Jak ty odebrałeś, że awansowałeś za chwilę do drużyny seniorów? Nawet jeśli to jest B-klasa.
Mnie jakoś nie zaskoczyło to zbytnio, ponieważ ja dużo pracowałem na siłowni ogólnie, no nie wyglądałem na swój rocznik jako chłopak, także dla mnie nie było z tym problemu.
Mhm. Okej.
Zresztą mieliśmy w Delcie też trenerów od przygotowania motorycznego, którzy utrzymywali nas w formie, więc my naprawdę wtedy w B-klasie radziliśmy sobie świetnie, zaraz w A-klasie tak samo podejrzewam.
Znaczy w okręgówce.
W okręgówce już.
No właśnie.
A, no właśnie, w rezerencie.
No właśnie.
No, w okręgówce.
Znaczy u nas, to powiem tak, jeżeli się chłopców odpowiednio przygotowuje i gra się w piłkę, w piłkę nie gra tylko wzrost, oczywiście wzrost u bramkarza jest ważny, nie gra tylko siła fizyczna, ale gra umiejętność piłki. Poza tym zawodnik, chłopiec 16-17-letni, jeżeli jest odpowiednio prowadzony, jest do tego przygotowany. Może czasami nie jest tak jeszcze fizyczny, ale z kolei szybkościowo, wytrzymałościowo nie będzie odstawał niczym, nawet więcej. Ja bym się posilił, my zawsze jak wysyłamy naszych zawodników na testy do różnych klubów i tam robione są jakieś pomiary, to wszyscy wychodzą i mówią, kurde, wasi zawodnicy są w czubie wszędzie. No bo tak, bo oni pracują. Cały czas pracują i są profesjonalnie do tego przygotowani. Tak jak u nas Michał powiedział, jest bardzo dobry Michał Kłosek, trener przygotowania motorycznego, który naprawdę pracuje. U nas są w każdej jednostce treningowej wstawki wplecione w ćwiczenia, to jest wszystko przemyślane od początku do końca i to ma znaczenie. No, Michał rzeczywiście nie odstawał fizycznie, Michał jest wysokim, postawnym mężczyzną, więc nie miał tu problemu, ale teraz też jak gramy na poziomie Ligi Okręgowej, gdzie też w czubie jesteśmy przecież i u nas wchodzą chłopcy 2-6, 2-7, i tu nie ma tej różnicy. To bardziej w takim, to co rozmawialiśmy w jednym programie, tego doświadczenia jest trochę więcej u tych starszych zawodników, przeciwko którym gramy, a piłkarskości to nie ma młodszy, starszy. Tutaj jest lepszy piłkarz, gorszy piłkarz, tak, a nie starszy, młodszy. Doświadczenie, jedyny element, który się różni tutaj.
Michał, to jeszcze dopytam Cię o warsztat bramkarski. Jak ważna jest gra nogami? Bo niektórzy mówią, że ta jednak najważniejsza jest reakcja, obrona piłek. Ale rozumiem, że dzisiaj też rozpatruje się bramkarza bardzo wszechstronnie, jeśli chodzi o zachowania na linii, na przedpolu, w sytuacjach 1 na 1, kierowania zespołu, grania też nogami i tak dalej, i tak dalej. Jak patrzysz na swój rozwój przez te 7 lat, które spędziłeś w Delcie?
Myślę, że tutaj przede wszystkim w Delcie uczyłem się techniki od podstaw, bo mieliśmy różnych trenerów. Najlepiej dogadywałem się z trenerem Sebastianem, z Gutką, on nauczył mnie najwięcej. I przede wszystkim takich rzeczy, które mogłem już później szkolić w Radomiaku, czyli samych podstaw. W Radomiaku do tego już doszła szybkość gry, więc musiałem to po prostu wprowadzić, nie?
Mhm.
Ale cofając się do pytania, myślę, że gra nogami teraz tak, jest jednym z ważniejszych elementów. Myślę, że wszyscy trenerzy, którzy patrzą na bramkarzy, to przede wszystkim patrzą na grę nogami.
To jeszcze jedno pytanie, bo Delta, wiem, że organizuje Delta Cup, to jest taki turniej dla dzieciaków. A jak wielkie znaczenie ma taka rywalizacja międzynarodowa, w której też, rozumiem, uczestniczyłeś jako piłkarz Delty?
No to jest przede wszystkim bardzo duże doświadczenie. Wyniki mieliśmy różne. Pamiętam, jak pojechaliśmy do Berlina kiedyś, na Herty.
Tak, do Herty.
Na pewno jest to ważny czynnik, bo można złapać doświadczenia. Nic nie jest takie cenne właśnie jak łapanie doświadczenia, a dzięki tym wyjazdom naszym mogliśmy naprawdę zobaczyć sobie, w jakim miejscu jesteśmy.
Ja bym tutaj powiedział taką rzecz, bo właśnie to są te testy. To jest to, po co takiego człowieka my wiemy. To jest chłopiec, który ma talent. Ja muszę go pokazać, ja muszę jemu pokazać, bo on tutaj nie pochwalił, chyba większy łomot dostaliście od Atletico Madryt.
Też było, tak, to prawda.
Tak, także i to było tak, że myśmy jeździli, specjalnie pokazywali, dobra drużyna. Zresztą z tej drużyny chcę powiedzieć, 7 chłopców gra w tej chwili w lidze okręgowej z jego drużyny 2-6, którzy jeden z nich, Max, jesteśmy w tej chwili w czasie rozmów transferowych z klubem z Ekstraklasy też na transfer. W związku z tym to pokazywanie, to co on powiedział, to łapanie doświadczenia. Zresztą mi się podoba jedna rzecz, strasznie, jestem zaskoczony, Michał, że tak fajnie się wkomponowałem w tę rozmowę, bo bałem się, że tutaj będzie dukania trochę, ale Michał stanął na wysokości zadania i powiedział tutaj bardzo, bardzo mądrą rzecz. Do czego jest taki klub jak Delta, taki klub, który szkoli? Ja muszę go nauczyć wszelkich podstaw, nauczyć abecadła.
Mhm.
A on potem idzie i już to doszlifowuje na to poziomie Radomiaka. Jest szybciej, lepsi są zawodnicy, tak? On musi się bardziej starać. Ale jeżeli ja bym go nie nauczył tego wszystkiego od podstaw, to te braki by wyszły i nikt by go nie chciał dalej oglądać. To jest właśnie to, do czego jest bardzo, ja zawsze wszystkim rodzicom mówię, których my oferujemy to, żeby do nas przyszli. Patrzcie, czy wasze dziecko jest uczone. Nie na jakiej pozycji się klub znajduje w lidze i czy dostanie medal
Mhm.
na szyję czy puchar, tylko czy jest uczone. Bo potem, jak pójdzie się do tego seniora, jest jedyna rzecz, która weryfikuje. Czy umiesz, nie umiesz.
Michał, to na koniec Polska bramkarzami stoi, <laughs> to jest moje nowe hasło, chociaż nie, od kilku lat już naprawdę ten wybór bramkarzy mamy.
Gdzie myślisz sobie, swoje ambicje lokujesz? Jak to prognozujesz też? Rozumiem, że zakładasz jakiś rozwój etapowy, prawda? No bo nie da się przeskoczyć. Chociaż ty tak i tak przeskakiwałeś szybciej niż można było zakładać, prawda? Bo taka była jakby polityka, taki pomysł Delty Warszawa na ciebie.
Nim on jeszcze odpowie, Michał, to ja chciałem powiedzieć tylko, żeby wiedzieć, gdzie my się znajdujemy. Michał ma, jak już wspomniał na początku, ma kontrakt, jest zawodnikiem Radomiaka. Żeby rozwijać się, był wypożyczony do trzeciej ligi, grał teraz rundę jesienną w trzeciej lidze, wrócił w tej chwili do Radomia. Trener Kuba rozgląda się, co dalej, nie wiemy jeszcze, co dalej. Może zostanie w Radomiaku, może pójdzie na wypożyczenie gdzieś do innego klubu dalej, żeby się ogrywać, bo jest przygotowany. Natomiast gra cały czas i trenuje również w Radomiaku, czyli będąc na poziomie trzeciej ligi, również cały czas był w procesie treningowym Radomiaka. I teraz co dalej?
Czyli ekstraklasowego klubu. To chciałeś jakby zaznaczyć.
Ekstraklasowego klubu. To chciałem zaznaczyć, tak?
Mhm.
I że on dalej jest jak gdyby w grze. Ja mam nadzieję, że może uda mu się jednak zostać mimo wszystko, nie pójść na wypożyczenie i powalczyć o ten skład w Ekstraklasie, bo ja uważam, że ma pełne do tego predyspozycja. A teraz, Michał, odpowiedź twoja.
Najbliższe cele, takie jakie bym sobie wyznaczył, to jest właśnie przede wszystkim Ekstraklasa, no bo wtedy już inne kluby inaczej patrzą na zawodnika, jeżeli jest młody i ma swoje minuty rozegrane w Ekstraklasie, no to zupełnie inaczej patrzą na niego. A takim celem docelowym moim, który sobie wyznaczyłem, to jest reprezentacja Polski na pewno oraz granie w lidze zagranicznej. Wydaje mi się, że takim kierunkiem mogłyby być Włochy, ponieważ tam z tego, co rozmawiałem z moim agentem, panem Maćkiem, mówił, że tam na polskich bramkarzy zawsze jest miejsce, także w coś takiego bym celował. Ale przede wszystkim reprezentacja.
Rzeczywiście, rzeczywiście tych polskich bramkarzy od Szczęsnego przez Skorupskiego.
A mnie obiecał coś jeszcze. Kiedyś, jak go wypuszczałem, pamiętam, staliśmy po podpisaniu kontraktu w samochodzie jeszcze.
Tak. Że zaprosi na pierwszy mecz w reprezentacji.
A to swoją drogą, nie, ale będziemy stary, ale jak skończysz karierę, to ty przychodzisz do Delty i będziesz trenerem. Mówię, tak, prezesie, wrócę, zobaczymy. Ale to jeszcze 30 lat co najmniej, no, 20 parę.
Wrócę.
To trochę poczekamy.
Poczekamy trochę.
Słuchajcie, bardzo dziękuję. To jest po raz pierwszy w historii cyklu Football od juniora do seniora. Mamy gościa, ale bardzo sympatyczny.
Dziękuję bardzo.
Michał, bardzo dziękuję.
Dzięki, Michał.
Dzięki, prezesie.
Michał Jerke, prezes Andrzej Trzeciakowski. Słuchajcie, ten cykl będzie regularny, jeśli chodzi o kanał YouTube'owy Delty Warszawa. Zapraszamy do zalajkowania tego materiału, ale także subskrypcji, bo to myślę na co dzień będzie można kolejne materiały w tym cyklu sobie oglądać. Bardzo dziękuję.